Cześć kochani, w tym filmiku pokażę, jak zrobić drzewo z papierowej wikliny. Ten tutorial powstał na prośbę Agnieszki. Na początku potrzebujemy podstawę. Ja wykonam ją z dwóch niewielkich kółek z tektury. W środku jednego koła przyklejam rurki klejem na gorąco, a następnie przykrywam drugim kołem. Żeby rurki dobrze się układały i od razu kierowały do góry, wyplotę dolny brzeg. Biorę sobie pierwszą rurkę, zaginam pod spodem drugiej rurki i kieruję do góry. I tak samo postępuję z każdą kolejną rurką. Gotowe. Teraz znacznie łatwiej będzie wyplatać pień. A jak go wyplatamy? Pewnie niektórzy z Was się domyślają. Bierzemy sobie dodatkową rurkę, zginamy ją na pół, zahaczamy o pierwszą rurkę i dalej wyplatamy splotem ósemkowym. Czyli wykonujemy sobie ósemeczki, raz jedna rurka wyżej, a raz niżej. I tak dookoła. W miarę wyplatania starajmy się zwężać pień ku górze. W pewnym momencie może się okazać, że rurki są zbyt gęsto i ciężko będzie wyplatać. W takim przypadku łączymy sobie po dwie rurki razem i dalej wyplatamy w górę. Dla jeszcze większego ułatwienia końcówki rurek pospinałam sobie spinaczami biurowymi. Pień gotowy. Teraz będę wyplatać konary. Zaczynałam wyplatać od 14 rurek, więc jak podzielimy je na pół, to tak troszkę wychodzi nieparzyście. Dlatego dokładam sobie jeszcze jedną rurkę, zgiętą na pół, wplatam sobie w splot. Jak będzie ciężko, dobrze sobie czymś podważyć. I teraz już łatwiej jest podzielić sobie rurki na pół, bo mamy w sumie 16, czyli po 8. Każdą z tych dwóch części będę wyplatać osobno splotem ósemkowym.
Tak to wygląda w tej chwili. Do tej pory oplatałam po dwie rurki, a teraz będę chciała sobie jeszcze bardziej rozdzielić gałązki, więc znowu sobie dzielę na pół i tym razem będę owijać każdą rurkę osobno. Kolejne odgałęzienie gotowe. Następnie cztery rurki rozdzielamy sobie na dwie, a rurki, które pozostały ze splotu ósemkowego, posłużą do owijania tych pozostałych rurek. Jedna do jednych, a druga do drugich. Żeby drzewko miało więcej gałązek, możemy sobie dokładać w różne miejsca tyle rurek, ile chcemy. Ja na przykład w tym przypadku, kiedy już mamy kolejne rozgałęzienia, biorę sobie rureczkę, która jest przecięta na pół, dokładam sobie do jednej z gałązek, owijam jeszcze chwilę razem, żeby się dobrze trzymały i następnie znowu rozdzielam na pół i owijam każdą stronę osobno. Jak widać, w ten sposób możemy utworzyć bardzo dużo gałązek. I dalej tworzę sobie kolejne odgałęzienia. Następnie każdą taką rurkę owijam osobno. Końcówki podklejam klejem na gorąco. 1/4 drzewa gotowa. Z pozostałymi rurkami postępujemy w taki sam sposób jak do tej pory.
Drzewko wyplecione. Żeby było ciekawiej, dorobię mu jeszcze listki wycięte za pomocą dziurkacza w różnych zielonych papierach. Żeby było wiosennie, dodałam jeszcze kwiatki wycięte dziurkaczem, a ich środki wypełniłam perełkami w płynie. Jeżeli chcemy uzyskać drzewko jesienne, wystarczy użyć listki w jesiennych barwach. Wykonujecie swoje ozdoby na podstawie moich tutoriali? Pochwalcie się w komentarzach. Możecie na przykład wkleić jakiś odnośnik do bloga albo do Facebooka, a ja chętnie Was odwiedzę. Pozdrawiam i do zobaczenia!